Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego mimo tak wielu wysiłków, modlitw i poświęcenia, niektóre rzeczy po prostu nie realizują się w twoim życiu? Dlaczego dobrobyt wydaje się wymykać jak piasek między palcami? Dlaczego drzwi zamykają się w najważniejszym momencie? Dlaczego niewidzialne brzemię uparcie wisi nad twoimi dniami? Ojciec Pio, który widział poza tym, co widzialne, często mówił, że wiele naszych walk nie pochodzi z zewnątrz, ale z wnętrza, czasem nawet z tego, co pielęgnujemy we własnych domach. A co, jeśli powiem ci, że coś pozornie niewinne, coś, co podlewasz z miłością każdego dnia, może cicho odprowadzać twoje błogosławieństwa? To nie przesada ani pusta zabobonna wiara. To prawda, która przetrwała wieki i którą wielcy mistycy zawsze rozumieli. Niektóre rośliny, gdy umieszcza się je w niewłaściwych miejscach lub bez odpowiedniej uwagi duchowej, stają się prawdziwymi blokadami energetycznymi. Nie tylko zajmują przestrzeń fizyczną, ale także tworzą niewidzialną sieć, która dusi szanse, przyciąga konflikty i nawet opóźnia realizację twoich marzeń. A najgorsze jest to, że nawet nie podejrzewasz, że to się dzieje. Ojciec Pio w swoich wizjach często ostrzegał o znaczeniu oczyszczania domów, zwracania uwagi nie tylko na to, co się mówi lub robi w domu, ale także na to, co się tam pozwala rosnąć. Wiedział, że niektóre rośliny ze względu na swoją naturę niosą ze sobą energię, które nie współgrają ze światłem, obfitością ani pokojem. Mogą być piękne, bujne, a nawet podziwiane przez wielu, ale za ich liśćmi i kwiatami kryją się siły, które działają przeciwko tobie. Wyobraź sobie na przykład roślinę, która rośnie, oplatając wszystko wokół siebie, dusząc inne gatunki, dominując przestrzeń. Nie jest trudno zauważyć, jak ta sama energia może objawiać się w twoim życiu. Projekty, które nie startują, relacje, które stają się ciężkie, ciągłe uczucie, że coś lub ktoś wysysa twoje siły. Albo te rośliny pełne kolców, które odstraszają nawet najdelikatniejszy dotyk. Czy ty też nie czułeś, że mimo otwartości na świat, ludzie i szanse pozostają daleko, jakby istniała niewidzialna bariera między tobą a twoimi błogosławieństwami? A oto najokrutniejszy szczegół. Dbasz o nie. Umieszczasz je w pięknych doniczkach, stawiasz w najjaśniejszych kątach domu. Wierzysz, że przynoszą życie do wnętrza, ale podczas gdy się nimi opiekujesz, one powoli podkopują twoją własną energię. To nie kwestia złej woli, ale natury. Tak jak niektóre osoby, mimo najlepszych intencji, po prostu do nas nie pasują, tak niektóre rośliny, mimo swojej piękności, nie zostały stworzone, by dzielić z tobą tę samą przestrzeń. Ale jest wyjście. I zaczyna się od prostego gestu uznania. Uznania, że nie wszystko, co jest zielone, przynosi życie, nie wszystko, co kwitnie, przynosi radość.
Że czasem tego, czego potrzebujemy, nie jest więcej, ale mniej. Mniej ciężaru, mniej blokad, mniej energii, które nas przygniatają. Ojciec Pio często mówił, że oczyszczenie zaczyna się, gdy mamy odwagę spojrzeć na to, co mamy przed sobą i zapytać, czy to mi służy, czy mnie konsumuje. W kolejnych fragmentach ujawnię, jakie to rośliny, jak je rozpoznać w swoim domu i co najważniejsze, jak zastąpić je tymi, które naprawdę przyciągają światło, dobrobyt i pokój. Przygotuj się na prawdę, która może zmienić wszystko. Bo jak nauczał sam Ojciec Pio, czasem błogosławieństwo, na które tak czekamy, jest tylko o jeden gest, gest usunięcia tego, co do nas nie należy. Jest roślina, która wydaje się nieszkodliwa, a nawet urocza, z zielonymi, błyszczącymi liśćmi, które łatwo się rozprzestrzeniają, pokrywając mury, kraty, a nawet inne rośliny. Bluszcz z szybkim wzrostem i zdolnością do przyczepiania się do każdej powierzchni jest często postrzegany jako symbol wytrzymałości i piękna. Ale Ojciec Pio w swoich refleksjach nad ukrytymi siłami działającymi w naszych domach ostrzegał przed czymś głębszym. To, co wydaje się wytrwałością, może w rzeczywistości być duszeniem, a to, co wydaje się ochroną, może być pułapką. Gdy obserwujesz rosnący bluszcz, zauważasz, jak oplata wszystko wokół siebie, ściskając, dominując, aż to, co było tam wcześniej, drzewo, krzew, struktura, nie może już oddychać. To potężna metafora tego, co dzieje się w naszym życiu, gdy pozwalamy, by ta roślina była obecna w naszych przestrzeniach. Bluszcz nie zabija od razu. Robi to stopniowo, odbierając powietrze, światło, przestrzeń, aż w końcu, nie zdając sobie z tego sprawy, okazujesz się uwikłany w sytuacje, których nie wybrałeś, uwięziony w cyklach, których nie możesz przerwać. Ojciec Pio często mówił, że błogosławieństwa Boże płyną jak woda, potrzebują wolnej drogi, przestrzeni, by krążyć. Gdy coś lub ktoś zajmuje zbyt dużo miejsca, gdy uparta i inwazyjna energia przejmuje kontrolę nad środowiskiem, woda przestaje płynąć. I właśnie to robi bluszcz. Zajmuje, dominuje, nie pozostawia miejsca na nowe. Czy nie zauważyłeś, że w domach, gdzie bluszcz rośnie bez kontroli, ludzie często czują się uwięzieni? Jakby mimo wszelkich starań nie mogli iść naprzód? Jakby coś zawsze ciągło ich z powrotem w to samo miejsce? I nie chodzi tylko o uczucie. Za tym stoi duchowa logika. Bluszcz ze względu na swoją naturę jest związany z energią przeszłości. Przywiera, trwa, nie pozwala odejść. A gdy przeszłość nie zostaje uwolniona, przyszłość nie może nadejść. Ile razy słyszałeś, jak ktoś mówi, nie mogę iść naprzód, albo czuję, że stoję w tym samym miejscu od lat? Otóż to.
Może się okazać, że ta osoba, nie zdając sobie z tego sprawy, pozwoliła, by energia bluszczu zagnieździła się w jej życiu. Ale oto pytanie, które niewiele osób sobie zadaje. Dlaczego utrzymujemy coś, co nas więzi? Może dla pozornego piękna, może dla łatwości pielęgnacji, albo po prostu dlatego, że nigdy nie zatrzymaliśmy się, by zastanowić się, co ta roślina naprawdę reprezentuje. Ojciec Pio nauczał, że prawdziwa mądrość zaczyna się, gdy patrzymy poza pozory. I właśnie to musisz zrobić teraz, spojrzeć na bluszcz w swoim domu, jeśli w ogóle tam jest, i zapytać się, co w moim życiu rośnie zbyt mocno, zajmuje zbyt dużo miejsca, uniemożliwiając mi oddychanie. Jeśli odpowiedź nadejdzie, nie bój się. Rozwiązanie nie jest skomplikowane. W rzeczywistości jest prawie poetyckie. Tak jak bluszcz dusi, inne rośliny uwalniają. Tak jak niektóre energie więżą, inne pozwolą ci wznieść się w górę. I o tym właśnie będziemy mówić dalej. Nie tylko o tym, co usunąć, ale o tym, co postawić w jego miejsce. Bo oczyszczenie, jak zawsze przypominał ojciec Pio, nie polega tylko na usuwaniu. Polega na zastępowaniu. Polega na otwarciu przestrzeni, by w końcu błogosławieństwa mogły wejść. W kaktusach jest coś sprzecznego. Są odporne, przetrwają tam, gdzie inne rośliny zwiędłyby, dlatego wielu postrzega je jako symbol siły. Ale ojciec Pio w swojej mądrości widział głębiej. Rozumiał, że nie każda odporność jest cnotą. Niektóre są tylko obroną, która nas izoluje od świata. I właśnie to robią kaktusy w twoim domu. Tak bardzo się bronią, że w końcu odstraszają wszystko wokół, w tym to, czego najbardziej pragniesz. Pomyśl przez chwilę. Ile razy czułeś się samotny, nawet otoczony ludźmi? Ile razy okazje wydawały się wymykać w ostatniej chwili, jakby coś je odpychało? Ile razy próbowałeś otworzyć się na miłość, dobrobyt, radość, ale czułeś, jakby niewidzialna bariera uniemożliwiała dotarcie tych błogosławieństw do ciebie. Kaktusy z ostrymi kolcami są fizycznym ucieleśnieniem tej energii. Nie tylko się bronią, atakują. A gdy taka roślina znajduje się w twoim domu, wysyła jasny komunikat do wszechświata. Trzymajcie się z daleka. Tu nie wchodzi się. Ojciec Pio często mówił, że dom jest odbiciem duszy. Jeśli w jego wnętrzu są tylko obrony, świat zewnętrzny odpowie w ten sam sposób. Kaktusy, mimo swojego piękna, niosą ze sobą energię zamknięcia. Nie przyciągają, odstraszają. A najgorsze jest to, że często nawet tego nie zauważamy. W końcu kto podejrzewa tak powszechną roślinę? Kto wyobraziłby sobie, że coś tak małego może mieć taką moc nad naszym życiem? Ale prawda jest taka, że wszystko, co zajmuje miejsce w naszym domu, ma energetyczny cel.
Kaktusy ze swoją kolczastą naturą są jak niewidzialne mury. Chronią cię owszem, ale także cię więżą. A gdy jesteś uwięziony, błogosławieństwa nie mogą cię dosięgnąć. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektórym ludziom wszystko przychodzi z taką łatwością, podczas gdy inni walczą tak bardzo i zbierają tak mało? Ojciec Pio nauczał, że różnica często leży w tym, co pozwalamy rosnąć wokół nas. Niektóre rośliny przyciągają światło, inne, jak kaktusy, tworzą cienie tam, gdzie powinny być otwarte drzwi. A co zrobić? Odpowiedź nie polega po prostu na pozbyciu się kaktusów, chociaż to pierwszy krok. Prawdziwa transformacja nadchodzi, gdy zastępujesz to, co cię zamyka, tym, co cię otwiera. Gdy zamiast kolców wybierasz kwiaty. Gdy zamiast murów sadzisz mosty. Ojciec Pio zawsze mówił o znaczeniu tworzenia przytulnych przestrzeni, gdzie energia może swobodnie krążyć. I to właśnie musisz zrobić teraz. Przyjrzeć się swojemu domowi, zidentyfikować, co tworzy bariery i z odwagą dokonać zmiany. Bo błogosławieństwa nie są tylko dla niektórych, są dla tych, którzy są gotowi je przyjąć. A przyjmowanie wymaga otwartości, wymaga zaufania. Wymaga przede wszystkim odwagi, by puścić to, co już nam nie służy. Kaktusy mogą przetrwać na pustyni, ale ty nie musisz żyć jak one. Zostałeś stworzony, by zakwitnąć. I nadeszła pora, by na to pozwolić. Są rośliny, które wchodzą do naszych domów niemal jak ciche goście przyniesione w prezencie, jako chwilowa dekoracja lub nawet pod wpływem impulsywnego zakupu w ogrodzie. Paproć jest jedną z nich. Z delikatnymi liśćmi i bujną zielenią wydaje się nieszkodliwa, a nawet elegancka. Ale ojciec Pio w swoich refleksjach nad energiami, które zamieszkują nasze domy, ostrzegał przed kluczowym szczegółem. Nie wszystko, co piękne, nam służy. A paproć za swoją pozornie kruchą aparycją niesie ze sobą energię, która może wyczerpywać twoje siły, nawet o tym nie wiedząc. Czy kiedykolwiek obudziłeś się po nocy snu i mimo to poczułeś głębokie zmęczenie, jakbyś całą noc niósł niewidzialne ciężary? Czy miałeś wrażenie, że mimo odpoczynku twoja energia nigdy nie wraca w pełni? Paproć, gdy znajduje się w zamkniętych pomieszczeniach, zwłaszcza w sypialniach lub miejscach odpoczynku, działa jak prawdziwy energetyczny wampir. Nie wysysa twojej krwi, ale coś jeszcze cenniejszego, twoją witalność. Jej liście, choć piękne, uwalniają energię, która stopniowo osłabia twoją dyspozycję, jasność umysłu, a nawet zdolność podejmowania decyzji. Ojciec Pio często mówił, że ciało jest świątynią ducha, a wszystko, co nas otacza, powinno służyć wzmocnieniu tej więzi, a nie jej osłabieniu.
Gdy pozwalamy, by rośliny takie jak paproć zajmowały przestrzenie, w których powinniśmy odnawiać nasze energie, nieświadomie tworzymy środowisko sprzyjające wyczerpaniu. Nie bez powodu wiele osób, które żyją z paprociami w swoich sypialniach, zgłasza ciągłe uczucie zmęczenia, jakby zawsze były o krok za życiem. Śpią, ale nie wypoczywają. Pracują, ale nie prosperują. Żyją, ale nie kwitną. A najbardziej niepokojące jest to, że często przypisujemy to zmęczenie innym rzeczom. Stresowi w pracy, troskom dnia codziennego, braku czasu. Rzadko zatrzymujemy się, by pomyśleć, że problem może leżeć właśnie w tym, co postanowiliśmy umieścić wokół siebie. Paproć ze swoją zdolnością do szybkiego rozmnażania symbolizuje również to, przed czym Ojciec Pio zawsze ostrzegał – niekontrolowany wzrost. Gdy nie kontrolujemy tego, co pozwalamy rosnąć w naszym życiu, czy to roślin, nawyków, czy nawet relacji, ryzykujemy, że zostaniemy uduszeni przez to, co na początku wydawało się nieszkodliwe. Ale jak we wszystkim w życiu duchowym, rozwiązanie nie polega tylko na usuwaniu. Polega na zastępowaniu, polega na tworzeniu przestrzeni, w której energia może płynąć w zdrowy sposób, gdzie odpoczynek jest naprawdę regenerujący, a każdy poranek budzi się nie z ciężarem, ale z odnowioną gotowością do stawienia czoła dniowi. Ojciec Pio nauczał, że prawdziwa transformacja zaczyna się, gdy pozbywamy się tego, co nas osłabia i otwieramy miejsce na to, co nas wzmacnia. I to właśnie musisz zrobić teraz. Przyjrzeć się swojemu domowi, zidentyfikować, co wysysa twoją energię i z determinacją dokonać niezbędnych zmian. Bo życie nie zostało stworzone, by żyć je w połowie sił. Zostałeś stworzony, by świecić, działać, realizować. I to zaczyna się, gdy pozwalasz, by twój dom był miejscem odnowy, a nie wyczerpania. Paproć może być piękna, ale jej uroda nie jest warta ceny życia spędzonego w cieniu zmęczenia. Nadszedł czas, by przywrócić światło. Nadszedł czas, by odzyskać swoją energię. Nadszedł czas, by zakwitnąć. Są rośliny, które wchodzą do naszych żyć z aurą czystości, jakby ich sama obecność wystarczyła, by przynieść harmonię. Lilia pokoju jest jedną z nich. Z zielonymi, błyszczącymi liśćmi i białymi kwiatami wydaje się idealnym symbolem spokoju. Wielu ludzi umieszcza ją w swoich domach, wierząc, że sama jej obecność ochroni ich przed negatywnymi energiami. Ale ojciec Pio, z głębokim zrozumieniem rzeczy duchowych, wiedział, że pozory mogą mylić. A lilia pokoju za swoją piękną fasadą skrywa prawdę, o której niewiele osób wie. Nie przynosi pokoju.
Udaje go. Czy kiedykolwiek czułeś, że nawet w pozornie spokojnym otoczeniu coś było nie tak? Jakby za ciszą kryła się ukryta napięcie, wrażenie, że rzeczy nie są dokładnie takie, jak się wydają. Lilia pokoju, gdy umieszcza się ją w pomieszczeniach, zwłaszcza w miejscach wspólnego przebywania, tworzy niebezpieczną iluzję. Sprawia wrażenie, że wszystko jest w porządku, że nie ma konfliktów, że panuje harmonia. Ale w rzeczywistości to, co robi, to maskuje negatywne energie. Przykrywa je powierzchowną warstwą spokoju, nigdy ich nie rozwiązując. To jak położenie bandaża na ranę. Nie boli wizualnie, ale problem nadal tam jest, pogarszając się z każdym dniem. Ojciec Pio często mówił, że prawdziwy pokój nie jest brakiem konfliktów, ale odwagą, by je stawić czoła i przezwyciężyć. Gdy zadowalamy się iluzorycznym pokojem, gdy osiadamy w pozornej harmonii, w rzeczywistości pozwalamy, by problemy gromadziły się w ciszy. I właśnie to robi lilia pokoju w twoim domu. Tworzy środowisko, w którym wszystko wydaje się być w porządku, ale w rzeczywistości zastane energie nadal działają, podkopując twoje relacje, twoją jasność umysłu, a nawet twoją zdolność do widzenia prawdy. Wiele osób, które mają tę roślinę w swoich domach, zgłasza dziwne uczucie rozłączenia. Czują, że coś jest nie tak, ale nie potrafią zidentyfikować co. Dialogi stają się powierzchowne, problemy są unikane zamiast rozwiązywane, a z czasem dom staje się miejscem, gdzie wszyscy żyją obok siebie, ale nikt naprawdę się nie łączy. Jakby między ludźmi była zasłona, niewidzialna bariera, która uniemożliwia prawdziwą intymność, prawdziwe zrozumienie. A najbardziej niepokojące jest to, że podczas gdy to się dzieje, możesz nawet wierzyć, że wszystko jest w porządku. W końcu lilia pokoju jest tam, z zielonymi liśćmi i nieskazitelnymi kwiatami, jak symbol, że nic nie jest złe. Ale ojciec Pio nauczał, że iluzja jest pierwszym krokiem do upadku. Gdy pozwalamy się zwieść pozorom, gdy zadowalamy się tym, co wydaje się być, zamiast szukać tego, co naprawdę jest, otwieramy przestrzeń, by cienie rosły. Rozwiązanie jednak nie jest trudne. Wystarczy odwaga. Odwaga, by spojrzeć na to, co naprawdę dzieje się w twoim domu, w twoich relacjach, w twoim życiu. Odwaga, by usunąć to, co tylko maskuje, zamiast leczyć. I przede wszystkim odwaga, by zastąpić iluzję prawdą, bo prawdziwy pokój nie jest ozdobą, nie jest rośliną w doniczce. To stan duszy, który można osiągnąć tylko wtedy, gdy stawiamy czoła temu, co musi zostać zmierzone, gdy oczyszczamy to, co musi zostać oczyszczone i gdy pozwalamy, by światło weszło, bez masek, bez udawania. Nadszedł czas, by zdjąć zasłonę. Nadszedł czas, by widzieć jasno. Nadszedł czas, by wybierać nie tylko to, co wydaje się pokojem, ale to, co naprawdę go przynosi. Bo zasługujesz na więcej niż iluzję. Zasługujesz na prawdę. I tylko w niej błogosławieństwo może zakwitnąć.
Jeśli jest roślina, która niesie ze sobą sławę uzdrowicielki, to jest nią aloes. Od czasów starożytnych jest używany do łagodzenia oparzeń, uspokajania skóry, a nawet jako domowy lek na wiele dolegliwości. Jego reputacja jest tak silna, że wiele osób uprawia go w domu jako symbol ochrony i zdrowia. Ale ojciec Pio, z mądrością wykraczającą poza pozory, ostrzegał przed subtelnym niebezpieczeństwem. Nie wszystko, co leczy ciało, leczy duszę. A aloes za swoimi właściwościami leczniczymi skrywa energię, która może zatruwać to, co najcenniejsze w twoim życiu – harmonię twojego domu. Czy zauważyłeś kiedyś, że mimo robienia wszystkiego dobrze, sprawy wydają się wymykać spod kontroli? Jakby mimo wszelkich starań o utrzymanie pokoju, konflikty wybuchały znikąd. Kłótnie rozpalały się bez wyraźnego powodu, a uczucie stałego podrażnienia wisiało w powietrzu? Aloes, gdy jest uprawiany w domu, zwłaszcza w miejscach wspólnych, takich jak salony i kuchnie, działa jak katalizator gęstych energii. Nie tworzy ich, ale je wzmacnia. To tak, jakby zamiast uspokajać, podsycał to, co już się tli. Jego energia jest silna, niemal agresywna i gdy nie jest właściwie ukierunkowana, może przekształcić dom w ciche pole bitwy. Ojciec Pio często mówił, że dom powinien być schronieniem, miejscem, gdzie energie się równoważą, a miłość może kwitnąć bez przeszkód. Ale gdy pozwalamy, by rośliny takie jak aloes zajmowały centralne miejsca, niechcący wprowadzamy siłę, która nie potrafi dozować. Aloes to roślina ognia, dosłownie i energetycznie, paląca to, czego dotyka i nie tylko w sensie fizycznym. Na poziomie duchowym roznieca ogniska tam, gdzie powinien być spokój, pobudza reakcję tam, gdzie powinna być refleksja. Nie bez powodu wiele rodzin, które trzymają aloes w domu, zgłasza niewytłumaczalny wzrost kłótni, nieporozumień, a nawet uczucie, że coś w środowisku zawsze jest bliskie eksplozji. Problem nie leży w samej roślinie, ale w miejscu, które jej nadajemy. Tak jak lek może stać się trucizną, jeśli jest używany w nadmiarze, aloes, gdy jest źle umieszczony, zaczyna działać przeciwko nam. Jest przydatny, tak, ale nie w każdej przestrzeni. Tak jak nie bralibyśmy silnego leku bez wskazówek, nie powinniśmy pozwalać, by tak intensywna energia krążyła swobodnie w naszych domach, zwłaszcza tam, gdzie szukamy odpoczynku i jedności. A oto wielka ironia. Wiele osób trzyma aloes właśnie po to, by się chronić. Wierzą, że dzięki swoim właściwościom leczniczym odstraszy zło. Ale ojciec Pio nauczał, że prawdziwa ochrona nie pochodzi z tego, z czym walczymy, ale z tego, co równoważymy. Dom pełen agresywnych energii, nawet jeśli ukrytych pod płaszczykiem uzdrowienia, nie jest domem chronionym. To dom w ciągłej gotowości. A gdzie jest gotowość, tam nie ma pokoju. Rozwiązanie jednak nie polega na wyrzuceniu aloesu na zawsze.
Polega na tym, by wiedzieć, gdzie go umieścić. Jeśli upierasz się przy jego uprawie, niech będzie to miejsce zewnętrzne, gdzie jego energia może się rozproszyć, nie wpływając na wnętrze. Albo jeśli wolisz trzymać go w domu, niech będzie to kontrolowana przestrzeń, z dala od miejsc wspólnych i zawsze w towarzystwie roślin, które zrównoważą jego siłę, takich jak lawenda czy rozmaryn, które przynoszą spokój i jasność. Ale przede wszystkim trzeba się zastanowić, czego naprawdę szukasz, mając tę roślinę w swoim domu. Ochrony czy konfliktu, uzdrowienia czy napięcia. Ojciec Pio zawsze przypominał, że prawdziwa mądrość polega na wyborze nie tylko tego, co wydaje się przydatne, ale tego, co naprawdę nam służy. A czasem to, co wydaje się lekarstwem, może być w rzeczywistości trucizną, która uniemożliwia nam życie w pokoju. Nadszedł czas, by przyjrzeć się uważniej temu, co uprawiasz, bo tylko wtedy będziesz mógł zebrać to, czego naprawdę pragniesz. Teraz, gdy znasz prawdę o tych pięciu roślinach, bluszczu, który dusi, kaktusach, które izolują, paproci, która wyczerpuje, lilii pokoju, która wprowadza w błąd i aloesie, który podsyca konflikty, nadeszła pora na wybór. Nie chodzi tylko o usunięcie tego, co szkodzi, ale o zrozumienie, że twój dom jest żywym organizmem, świętą przestrzenią, w której każdy detal wpływa na to, co przyciągasz do swojego życia. Ojciec Pio często mówił, że Bóg nie odmawia swoich błogosławieństw. To my, nie zdając sobie z tego sprawy, zamykamy przed nimi drzwi. I często te drzwi są zamknięte przez rzeczy, które umieściliśmy tam własnymi rękami. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad mocą, jaką masz nad własnym domem? Każda roślina, którą wybierasz uprawiać, każdy przedmiot, który decydujesz się zachować, każda energia, którą pozwalasz krążyć, w jakiś sposób kształtuje twoją przyszłość. To nie kwestia strachu, ale świadomości. Nie chodzi o życie w ciągłej czujności, ale o stworzenie środowiska, w którym światło może wejść bez przeszkód. Ojciec Pio nauczał, że świętość nie tkwi tylko w wielkich wyrzeczeniach, ale w małych, codziennych wyborach. A wybór tego, co pozwalamy rosnąć wokół nas, jest jedną z najpotężniejszych decyzji. Ale jak w każdej transformacji, pierwszym krokiem jest odwaga. Odwaga, by spojrzeć na to, co jest w twoim domu i zapytać, czy to mi służy? Czy mnie podnosi? Czy przybliża mnie do błogosławieństw, których pragnę? Nie musisz robić wszystkiego od razu. Zacznij od jednej rośliny. Zastąp ją czymś, co przynosi życie, co przyciąga obfitość, co oczyszcza powietrze i energię. Zamień bluszcz na rozmaryn, który oczyszcza i odnawia. Zastąp kaktusy słonecznikiem, który przyciąga dobrobyt. Usuń paproć i posadź rutę, która chroni i wzmacnia. Zabierz lilię pokoju i przynieś storczyk, który symbolizuje prawdziwą harmonię. A jeśli upierasz się przy aloesie, niech będzie w miejscu zewnętrznym, gdzie jego energia nie wpłynie na serce twojego domu.
Ojciec Pio mówił również o znaczeniu rytuału. Nie wystarczy tylko wymienić rośliny, trzeba poświęcić ten gest. Usuwając to, co nie służy, zrób to z wdzięcznością, uznając, że ta roślina spełniła swoją rolę, ale teraz nadeszła pora, by iść dalej. Przyprowadzając coś nowego, pobłogosław to, poproś, by przyciągało tylko to, co dobre i sprawiedliwe. Energia podąża za intencją. A gdy działasz z zamiarem, wszechświat odpowiada błogosławieństwami. Pamiętaj, twój dom jest twoim schronieniem, ale także twoim punktem wyjścia. To miejsce, gdzie odnawiasz energię, by stawić czoła światu, gdzie twoje marzenia są karmione, gdzie twoje modlitwy zyskują siłę. Nie pozwól, by coś tak cennego było podkopywane przez energie, które nie pasują do tego, na co zasługujesz. Zostałeś stworzony, by prosperować, kochać, żyć w pokoju. I to zaczyna się, gdy przejmujesz kontrolę nad tym, co uprawiasz wokół siebie. Dziś masz wybór: nadal pozwalać, by niewidzialne siły wyczerpywały twoje błogosławieństwa, czy działać, by przekształcić swój dom w prawdziwe sanktuarium światła. Ojciec Pio już wskazał drogę. Teraz zależy od ciebie, by zrobić pierwszy krok, bo błogosławieństwa nie są na jutro. Są dla tych, którzy są gotowi je przyjąć dziś. I wszystko zaczyna się od tego, co wybierasz zachować lub usunąć ze swojego życia. Drzwi są otwarte. Wejdź.